Bawił się srebrnym przedmiotem bezwiednie, a promienie słońca co chwilę odbijały się od głębokiego ostrza i raziły go w oczy. Precyzyjne zdobienia i inkrustowane kamienie przyciągały wzrok. Nie zauważył, że jego myśli poleciały do momentu, w którym dostał tę piękną rzecz i do osoby, która mu go dała. Kiedy się zorientował, było już za późno. Nie chciał i nie potrzebował tych wspomnień. Zacisnął dłoń na ostrzu, aby przywołać się do porządku. Ból przywrócił mu jasność myślenia, ale obraz czerwonej sukienki na tle nieba został przemycony do walczącego wciąż umysłu. Chrzanić to! Złapał czarny, krótki płaszcz i wyszedł z domu, trzaskając drzwiami. Szybkim krokiem przemierzył ulicę. Kwiecień panoszył się w najlepsze, ale wyjątkowo tego dnia zimne powietrze przeszywało na wylot i promienie słońca na niewiele się zdały. Postawił kołnierz płaszcza i skierował się w stronę ulubionego baru. Najszybciej byłoby, gdyby skorzystał z miejskiego busa, ale dzisiaj wolał się przejść. Kiedy dotarł do Gwiezdnego Parku w pobliżu centrum miasta, jak zawsze skręcił w alejkę po prawej stronie, ale po kilku krokach nagle się zatrzymał i rozejrzał. Niedaleko po drugiej stronie szerokiego trawnika stały dwie matki z dziećmi. Następną ścieżką przejechał jakiś rowerzysta, a stara pani rzucała ptakom ziarna. Nic niezwykłego, a mimo to coś mu nie pasowało. Po chwili już wiedział. Powietrze przed nim zgęstniało tak bardzo, że nie mógł zrobić kolejnego kroku. Wcisnął dłonie w kieszeń płaszcza i jeszcze raz spojrzał wokół siebie, tym razem próbując wyłączyć racjonalny umysł. Od dziecka był świadkiem niewytłumaczalnych zjawisk. Kiedyś w wieku około sześciu lat bawił się w swoim pokoju. Chciał zejść na dół do kuchni, kiedy poczuł dokładnie to, co teraz. Wyciągnął wówczas ręce przed siebie i mógłby przysiąc, że dotknął czegoś delikatnego, elastycznego, co jakby drgało pod jego palcami, ale czego nie mógł zobaczyć. Zdawało mu się, że tam materia błyska, ale kiedy spoglądał w kierunku owych błysków, one już się nie pojawiały. Miał wówczas ochotę się rozpłakać, gdyż był pewien, że po raz kolejny ojciec mu nie uwierzy i będzie krzyczał, że mazgai się jak baba.